Siema, y, tutaj ja nie żaden skrytykuję, tylko jakiś po prostu ich, powiedziałbym, znajomy. Dzisiaj sobie pogadamy o kanale Kanciak, czyli dużo, czyli w sumie e, powiedziałbym, że to jest tak naprawdę Ghost Team, a teraz Trainomaniak, no ale w sumie o tym Black chwilę. No, ja coś nie zaklęłam, wszystko opowiem, więc no. Zacznijmy od pierwszej rzeczy, czyli to, że ten kanał już jedenaście dni wstawia, no, rzadkie, rzadko, rzadko. Ostatni film właśnie jedenaście dni temu, kolejny był dwa tygodnie, dwa tygodnie, dwa tygodnie, dwa tygodnie. No, na początku ten kanał był dość y, popularny i, znaczy niepopularny, co tak mówi. Y, po prostu dużo nagrywał na początku, ale teraz w sumie już nic, nie wiem, czy coś nagra. Można powiedzieć, że ten chłop po prostu y, dużo nagrywał w tym roku, a zwłaszcza ten filmik, ale zolo. Zacznijmy od podstaw, to żeby wprowadzić trochę temat. <clears throat> Które mm, wiadomości o Kańczyku, no to powiedziałbym, że prawdopodobnie to jest, jest gigantyczna szansa na to, że on jest e, założycielem Sigmy Mocy plus założycielem kanału Trainomaniak, czyli starego Ghost Team. <clears throat> Na swoim kanale aktualnie, jak mówiłem, jest nieaktywny, ale wrzuca filmy krótkometrażowe z jednym slajdem, co tylko dorzuca jakieś głosy ja i tyle. Kanał mega średni, taki po prostu rzadko co wrzuca. Jedyne co potrafi, to ma zdać jakiegoś shortsa na ten swój kanał, co dobrze się wybił. I jak chcesz, to od razu uprzedzam, że Doom z krytykujemy, czyli na tym kanale jakim tyfon teraz ten film, ym, pisał komentarze po nim, ale nie był jakoś, jakby on tłumaczył mi się, że to po prostu takie dla beki robi to. Byście byli ciekawi tym, dlaczego ja muszę nagrywać, a nie inni skrytykujemy, to po prostu nie jest proste, bo po prostu im się nie chce nagrywać, oni mi chcą dawać atencji. O, tam poprosił mnie kapać, żebym nagrał film, żeby było, żeby nie było pusto. Do zobaczenia, to że raczej ostatnio stawka, mam nadzieję, że myślał to więcej nagrywać.